To chyba tak spontanicznie było, ponieważ mamy naszego rodaka, który się zajmuje takimi rzeczami, ksiądz Maciej Gierula, który swego czasu przyjechał tutaj do remizy, robili żeśmy remonty i zapytał nas się, czy byśmy nie chcieli pojechać na wolontariat. Mówimy, no to czego nie, pojedziemy. I gdzieś po kilku miesiącach mówi, będzie wyjazd, ale wiecie gdzie? No nie. Mówi do Abchazji. Gdzie to jest? Pytam się. No i my chyba jako pierwsi, przypuszczam, tutaj z Polski jedyni pojechali żeśmy właśnie z wolontariatem, gdzie pomieszczenie całe kościelne wyłożyli żeśmy w glazurze, w płytkach, ponad sto metrów płytek kwadratowych. Tam żeśmy położyli. No spędzili żeśmy tam dwa tygodnie. To jest ten kościół.
W samym Suchumi?
W samym Suchumi. I tutaj jak pracujemy, a tutaj jest właśnie ten ksiądz Jerzy Piluś. To jest stary kościół, który sukcesywnie w miarę możliwości finansowych jest remontowany. Z zewnątrz on był tam częściowo zremontowany, pomalowany, ale w środku tylko była wylewka, którą trzeba było też częściowo poprawić. Ścian żeśmy nie robili, bo ściany były tylko wytynkowane. Tam kolejna jakaś ekipa przyszła i to wyszpachlowała, wymalowała. Tam jeszcze pomieszczenia takie z boku też żeśmy częściowo zrobili, bo to za mało czasu było, także to sukcesywnie tam ksiądz próbuje coś robić. Się po prostu odradza ten kościół. trzydzieści wiernych było z tego, co ksiądz mówi. Być może teraz troszkę więcej tych wiernych będzie. Zresztą to są w większości starsze osoby, które jeszcze chcą chodzić do kościoła. Mieli żeśmy kontakt z tymi parafianami, którzy byli bardzo i to bardzo zadowoleni. Dostali żeśmy od nich podziękowania. Byli trochę też i zaskoczeni i zdziwieni, że my z tak daleka przyjechali żeśmy praktycznie no za darmo i zrobili żeśmy taką pracę, która naprawdę zostanie na pokolenia dla nich, jak nikt tego nie zniszczy.
A kim są katolicy w Abchazji? To są Abchazowie, Rosjanie?
To w większości Abchazowie, to są starsze osoby, które jeszcze gdzieś z pokoleń, bo tak tych młodych to naprawdę tam na tej mszy, której żeśmy uczestniczyli, to może była jedna, dwie osoby.
Gro ludzi Ormianów, którzy dawniej byli katolikami. Tam w tych grupach byli Polacy kiedyś, zsyłani, więc ten katolicyzm tam był, tylko po prostu Rosjanie wytępili to do kości, a w tej chwili, żeby to odrodzić, no to powstała ta parafia. Zresztą widać różnicę, bo jest dwa kościoły obok siebie. Jest kościół luterański i kościół katolicki. Tam praktycznie przychodzi człowiek w jeden dzień, sprząta, nie wiadomo po czym, nie wiadomo po co, a tu w tym kościele się coś dzieje. Nawet dla tych trzydziestu osób. Przychodzili biedni, bo oni byli nauczeni, że tam gotują dla nich jakieś zupy, podają. Ci ludzie wiedzieli, że można tam przyjść i zjeść. No ten ksiądz tam naprawdę zrobił niesamowitą pracę misyjną.
Bogaty kraj to nie jest.
Widać wojnę.
No już jej nie ma, ale spalone budynki, kule w blokach, w których oni mieszkają. Także to jest biedny kraj, który w tej chwili jest pod jurysdykcją Rosji. To jest kraj, który uznaje chyba pięć państw na świecie, w tym Rosja, jakiś Bangladesz czy tam Wenezuela. To nie jest państwo tak naprawdę.
Niby inny kraj, a do Abchazji potrzebna była wiza rosyjska. I jeszcze jaki jest paradoks. Gruzini nie wbijają pieczątek w paszporcie, jeśli się przekracza, bo były takie przypadki, że ktoś miał wbitą pieczątkę gruzińską i później Abchazowie go nie chcieli z kraju wypuścić. Bo to jest taka nieformalna wojna między nimi cały czas.
My przylecieli żeśmy do Tbilisi prawie czterysta pięćdziesiąt kilometrów przez całą Gruzję żeśmy jechali samochodem do granicy, a za granicą tam też nie ma tak autobusów, tylko po prostu są takie busy i trzeba jeszcze sto kilometrów jechać.
Tu jest kilka ujęć z granicy. Nie można tam się dostać samochodem, więc ksiądz wynajął nam taką bryczkę, opłacił, bo mieliśmy bagaże. Tam jest taki most, który łączy Abchazję z Gruzją, którego nie ma kto remontować, bo ani Gruzini nie chcą go remontować, ani Abchazowie. Są takie dziury, no nie da się tam normalnie suchą nogą przejść.
Tutaj Harta Polska, to na tym moście pewnie.
Tak. To jest na tym moście, ale już jak żeśmy wracali, to już poczuliśmy się swobodnie, że już nas nikt nie może zatrzymać, więc na tym moście zrobiliśmy sobie kilka ujęć z naszą flagą. W oddali widać Kaukaz, to jest mały Kaukaz bodajże.
Po prostu inny teren, jedzie się tu pustkowia, tu góry piękne, bo widoki są niesamowite. Tu się pola herbaciane palą, nikt tego nie gasi.
Proszę sobie wyobrazić, że pali się setki hektarów. Są drzewa, to się drzewa palą, ten ogień posuwa się dalej. Dla nas, strażaków, było to niewyobrażalne, bo u nas w kraju jak się pali, to nawet nie kilka arów, tylko kilka metrów kwadratowych, to przecież straż jedzie i gasi to, a tam no takie było to straszne zaskoczenie dla nas.
Ta część od Gruzji, jak się wjeżdża, to tam mieszkali Gruzini i te domy są wyniszczone do połowy, żeby oni nie mogli w ogóle tam wrócić. Dlatego to jest wypalona goła ziemia, a z tyłu widać piękny Kaukaz. Cudowne widoki, bo myśmy byli w lutym, a w samym Suchumi było osiemnaście dwadzieścia stopni, gdzie kwitną palmy, mandarynki, a z drugiej strony jest wysoki Kaukaz, gdzie jest pięć tysięcy metrów ośnieżone szczyty. No i Morze Czarne jeszcze przy okazji. Także widoki nieziemskie i wrażenia nieziemskie, ale robi też wrażenie ten kontrast taki. Budynek parlamentu spalony doszczętnie od lat. Nie ma na to pieniędzy czy ochoty, żeby to wyremontować.
To był ostatni bastion Gruzinów, którzy w Suchumi do tego budynku parlamentu weszli, tam się po prostu bronili. No i Abchazowie podpalili ten budynek i tam wtedy zginęło tych ludzi, część wypędzili. Na razie powrotu tam Gruzini nie mają.
Oni wypędzili dwieście tysięcy Gruzinów od siebie podczas tej wojny do Gruzji, gdzie Gruzini musieli się z tym uporać, wybudowali im takie miasto pod Tbilisi, żeby oni mogli w ogóle gdziekolwiek mieszkać. Także te kraje są bardzo podobne do siebie, a jednocześnie Rosja zrobiła tu swoje, wciągając w tą wojnę Abchazów. Tam nie wolno w ogóle Gruzinowi wjechać do Abchazji. Jak żeśmy stamtąd wracali, to dopiero poczuliśmy, gdzie myśmy byli. Zasieki, drut kolczasty, giwery, czyli broń, rosyjscy żołnierze.
Wiedzieliśmy, że jedziemy na wolontariat, ale to było takie trudne przeżycie, przynajmniej dla mnie.
Bardzo ciężko też żyje się ludziom. Proszę sobie wyobrazić, że w ogóle nie funkcjonuje poczta, w ogóle nie ma kolei, w ogóle nie działa telefonia komórkowa. Także większe zakupy tego typu, jak myśmy robili, czyli płytki, klej, to pierw trzeba pojechać do banku, zapłacić pieniążki, a później jechać i odebrać sobie towar. Czyli w sklepie gotówką nie zapłaci, taki mają system. Większe płatności odbywają się w banku. Waluta jest rubel rosyjski.
Tam to jest dalej historia. Wyłączano nam prąd. W związku z tym, że wyłączano prąd na dwie godziny, mieliśmy czas, żeby zamieszać więcej kleju i położyć te płytki i potem na obiad i godzinę wyskoczyłem nad Morze Czarne, żeby zobaczyć. To nie było daleko, to było około piętnastu do dwudziestu minut drogi, Morze Czarne i raz byliśmy przy zachodzie słońca sobie zrobić zdjęcia, tak żeby jakaś pamiątka była. W niedzielę no to tylko wyjście gdzieś tam na miasto.
Tutaj jest to nabrzeże właśnie tam.
Myśmy byli w jaskini niedaleko. Druga z najgłębszych jaskiń w ogóle w Europie. To jest od Soczi około sto pięćdziesiąt kilometrów. Piękna jaskinia, do której nas tam ksiądz zawiózł, także na więcej po prostu brakło czasu.
Byliśmy jeszcze w mieście, w którym się urodził Stalin. Widzieliśmy jego rodzinny dom, to Gori. I stoi też wagon pancerny, w którym podróżował Stalin po kraju. No taki wielki dyktator, no morderca, ale tam ma swoje muzeum i cały czas to trwa. No oni tak...
To jest taki paradoks.
Powiem pani, też to nabrzeże jest dosyć ciekawe, chociaż widać te czasy komunistyczne i przede wszystkim palmy niesamowite, objętości z pół metra, może więcej.
Liście laurowe to naturalny krzew na każdym kroku praktycznie rośnie.
Ogrody mandarynkowe.
Pięknie to rzeczywiście wygląda. Zresztą z tego, co ksiądz opowiadał, to w ubiegłym roku było ponad chyba trzy miliony turystów. To w większości z Rosji przyjeżdżają. Z tego jakieś tam pieniążki czerpią, bo kraj jest rzeczywiście ubogi. Żadnych jakichś przemysłów tam nie ma. Centrum jest naprawdę ładne, jest co zobaczyć. Ja byłem na przykład zaskoczony, jakie tam mają auta. To z górnej półki. Ja byłem przekonany, że to jakieś takie łady, niełady, to w Rzeszowie takich aut nie znajdzie.
Teraz idziecie znowu i co tam będziecie robić?
Jadą ode mnie dwie koleżanki z pracy, bo ja uczę też w szkole jako instruktor praktycznej nauki z zawodu w Rzeszowie. Jedzie dwóch uczniów i dwie koleżanki nauczycielki malować ołtarz cały nad ołtarzem, tam wizerunki Pana Jezusa i jeszcze nie wiem co tam dokładnie. I jedna z pań też tam załatwiła, czy zasponsorowała witraże, takie naklejane, które mamy to i pomóc wyklejać na tych oknach, a my mamy pomieszczenie jedno położyć w płytkach z taką myślą, ksiądz mówi, żeby było dla tych biednych, żeby można było gdzie przygotować jakieś tam posiłki, czy wydawać posiłki i takie pomieszczenie mamy we dwóch przygotować. My tam jedziemy we czworo, a pięć osób jedzie do Gruzji, do ojców Kamilianów.
Ojcowie Kamilianie są w Gruzji, w Tbilisi. Oni tam prowadzą taki ośrodek dla dzieci niepełnosprawnych. Przywożą ich co dnia I tam nimi się zajmują, rehabilitują ich.
Ci kamilianie zajmują się właśnie tymi chorymi, niepełnosprawnymi, również na zewnątrz. Mój były uczeń, Grzegorz Wójcik, też miał z nami jechać, ale nie dostał wizy i był zmuszony zostać w Gruzji. Też miał zajęcie, ponieważ zrobił łazienkę u osoby niepełnosprawnej na dziesiątym piętrze, gdzie musiał skuć to wszystko, wytynkować i położyć płytki. I przy czym to właśnie kamilianie to wszystko sponsorują i pomagają.
To jest ojciec Paweł Dyl, który jest takim głównym szefem. To jest Polak, który od też dobrych dwudziestu kilku lat chyba jest tutaj. Nawet nas odwiedził parę miesięcy temu w Harcie.
W Tbilisi ojców Kamilianów na poddaszu chcą przygotować pomieszczenie dla wolontariuszy. Tam będą murowane ścianki na początek i w efekcie później następne etapy, ale to, to tam pracy z tego, co ksiądz opowiadał, to przynajmniej jest na trzy miesiące. My tam póki co spędzimy trzy tygodnie. To, co się da zrobić, to się zrobi. Być może ktoś inny przyjedzie na wolontariat, bo też tu szukamy. Ja kolegów pytam w swoim fachu, glazurników czy budowlańców, czy by nie chcieli. Rozmawiałem z kolegami. Mówi, czemu nie? No to zbierzemy ekipę, może na tydzień, dwa pojedziemy. I tym sposobem tak się człowiek wciąga, innych wciąga i coś dobrego robimy dla kogoś, choć tak daleko, ale to nikomu nie przeszkadza.
Satysfakcja z tego jest duża?
Na pewno duża satysfakcja, to nie da się tego opisać w ogóle. Zresztą pierwszy raz, jak się pojedzie, zobaczy, wysiądzie się tam na lotnisku, to jest to przeżycie, powiem pani. Jeszcze w takim miejscu, jak się popatrzy na mapę, to samo za siebie mówi.
Na pewno były też i obawy, bo wiadomo, na Zakaukaziu jest to taki region dość zapalny, ale naprawdę po powrocie no jest co wspominać, jest satysfakcja i ciągnie człowieka. W przyszłości na pewno pojadę, pomogę jeszcze, jak będę miał więcej czasu, bo to kosztem swojego urlopu z pracy trzeba wziąć. No a też człowiek ma rodzinę i przyjdą wakacje, to trzeba gdzieś wyjechać z rodziną. Trzeba to jakoś pogodzić.